Odnotowano pierwsze w tym roku utonięcie na Sosinie. Zbiornik po rekultywacji stał się atrakcją turystyczną dla Jaworzna i okolic. Podczas upalnych dni przebywać tam może kilka tysięcy osób. Niestety dla 33-letniego mieszkańca Trzebini wypoczynek nad wodą okazał się tragiczny. W poniedziałkowe popołudnie wypoczywający z kolegą mieszkaniec Trzebini postanowił popływać w Sosinie. Ratownicy miejskiego WOPR w Chrzanowie, którzy dyżurują na plaży, zostali zaalarmowani przez plażowiczkę, która zauważyła coś dryfującego na wodzie. Ratownicy natychmiast podpłynęli swoją łódką we wskazane miejsce, około kilkunastu metrów poza kąpieliskiem, gdzie wyłowili ciało mężczyzny. Ratownicy dotransportowali do brzegu mężczyznę i rozpoczęli akcję reanimacyjną. Prowadzili ją przez 27 minut i dwukrotnie użyli defibrylatora. Po przyjeździe na miejsce akcję reanimacyjną kontynuowali ratownicy pogotowia i oni po podjęciu nieudanej próby reanimacji stwierdzili zgon. Z relacji świadków wynika, że mężczyzna wypłynął na zbiornik od niestrzeżonej strony plaży i może spożywał wcześniej alkohol. Prokurator zlecił wykonanie sekcji zwłok, która potwierdzi bezpośrednią przyczynę śmierci oraz odpowie na pytanie, czy denat był pod wpływem alkoholu. To tragiczne zdarzenie powinno być przestrogą dla wszystkich wypoczywających nad wodą.